Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zaczynamy naszą oczywiście standardową analizę kryptowalut. Dzisiaj oczywiście oraz e, oprócz kryptowalut będziemy na końcu sobie zerkniemy na indeksy e, i zerkniemy sobie też na indeks dolara amerykańskiego. Też bardzo dużo nam dzisiaj powie. E, z tego względu, że wczoraj Stany Zjednoczone e, miały dzień wolny, więc e, dzisiaj dopiero możemy sobie tak zerknąć na poważnie na indeks S P pięćset, który nam zrobił psikusa, ale o tym będziemy mówili chwilę później. Teraz zaczniemy sobie od Bitcoina. Widzimy dosyć mocne tutaj ruchy na tym naszym Bitcoinie. Ja może pousuwam sobie te wszystkie moje wskaźniki dodatkowe. Jak widzimy, dostaliśmy tutaj po piętnastej godzinie dosyć mocny strzał do góry, taką fejkową pompę dostaliśmy do okolic dwudziestu tysięcy, dwudziestu jeden tysięcy prawie sześćset pięćdziesięciu dolarów. Potem zaliczyliśmy bardzo szybki zjazd w dół do dwudziestu jeden tysięcy sześćdziesięciu dolarów. No i aktualnie utrzymujemy się tutaj jeszcze nad tą czerwoną linią.
Tutaj sobie zerkniemy na indeks, interwał godzinowy, no to widzimy, że jednak idziemy cały czas do góry i jakby robiła nam się tutaj taka flaga, a więc tutaj uwaga, możemy dostać jakieś mocne wybicie za chwilę znowu do góry, więc tutaj też trzeba mieć to na uwadze. Nie ukrywam, że mnie tutaj bardziej by ucieszyła wizja korekty, tutaj do okolic dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt, no ale jeżeli będziemy chcieli wybić do góry, to na tą sytuację też jestem przygotowany, więc tutaj na razie czekam, co się wydarzy w ciągu najbliższych kilku godzin. Giełda w Stanach dopiero co wystartowała, więc liczę bardziej pod, pod koniec, podczas zamknięcia giełdy, że tutaj możemy mieć dosyć ciekawe ruchy. A więc tutaj warto przyjrzeć się, co ciekawego nam się tutaj wydarzy. No i trzeba obserwować też indeksy. O indeksach będę mówił później, no ale warto też tutaj akurat na BingX też obserwuję indeks. Tutaj mamy cały czas na bieżąco. No i widzicie, idziemy tutaj sobie na tym indeksie akurat do góry, co dodatkowo też Bitcoina ciągnie za sobą. Ja tutaj obserwuję to też na Bingu, ponieważ z Binga można również obstawiać indeksy, więc tutaj też Was zapraszam, jeżeli chcecie tutaj sobie też zagrać na dźwigni, no to oczywiście pod filmem macie wszystko opisane. I warto też spojrzeć jeszcze na indeks dolara amerykańskiego, z tego względu, że on też ma dosyć duży wpływ na Bitcoina. Jak widzimy, tutaj doleciał nam do stu jeden dolarów i dziewięćdziesięciu czterech centów. No i tutaj zaczyna nam odbijać do góry, co też może mieć dosyć mocny wpływ akurat na Bitcoina, bo jak widzimy tutaj od pewnego czasu, a dokładnie tutaj od września praktycznie, no to cały czas leci nam indeks dolara w dół, co tutaj akurat miało bardzo duży wpływ akurat na Bitcoina. Wróćmy sobie do Bitcoina i ja bym tutaj na razie sobie odpuścił i sobie zerknijmy tylko, co ciekawego dzieje się wewnątrz, czyli na wskaźniki Maximusa. Tutaj na order bookach zlecenia nam się w miarę tak wyrównują delikatnie. Wydaje mi się, że mamy więcej po stronie sprzedających. No i tutaj widzimy taką widoczną ścianę na dwadzieścia jeden tysięcy pięćset, czyli to jest ten poziom, który dzisiaj zaliczyliśmy i nam centralnie od tego miejsca dosyć mocno zjechało w dół, czyli tutaj można się spodziewać, że na tych poziomach dosyć dużo będzie zleceń ustawionych, co widać po order bookach. No i tutaj cenę nam chwilowo będzie hamowało w dół. Zobaczmy sobie, jak już jesteśmy na wskaźnikach Maximusa, jeszcze wykresy ProCharts. Zobaczmy sobie ten taki ogólny wykres, co nam dzisiaj powie. Oczywiście do wskaźników macie też wszystko opisane pod filmem, w opisie filmu, jak tutaj dostać darmowy dostęp. No i tutaj zerknijmy sobie na dzień dzisiejszy. No i zobaczmy, tutaj nam się zlikwidował jakiś portfel długoterminowy. Tutaj mamy walkę aktualnie na C B R między indywidualnymi kupującymi a instytucjami. Tutaj mamy tak w miarę bardziej z przewagą do indywidualnych kupujących, no ale jak widzicie, to się lubi bardzo szybko zmieniać. No i sentyment traderów, co ciekawe, tak do godziny dziewiątej rano grali na longi, a teraz nieznacznie, ale przeważają shorty. Warto też spojrzeć, że od godziny właśnie tak szóstej czterdzieści pięć trochę tutaj napłynęło nam bitcoinów na giełdy, no a stable coiny tutaj widać aktualnie, jak sobie przybliżymy wykres, no to od piętnastej piętnaście nam dosyć sporo ubyło. No i tutaj też warto spojrzeć, że bitcoiny też nam odpływają cały czas z giełd, więc tutaj bardzo dużo się jeszcze dzisiaj może wydarzyć. Ja oczywiście Was będę informował na Twitterze, jeżeli coś ciekawego na tych wszystkich wskaźnikach zauważę. A my lecimy dalej. Dominacja Bitcoina czterdzieści trzy procent ponad, więc dosyć sporo i utrzymujemy się na tym poziomie cały czas. Więc lecimy sobie zobaczyć Ethereum, które dzisiaj tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden dolarów. No ale już dzisiaj też przekroczyliśmy znowu tysiąc sześćset i bardzo szybko wróciliśmy w dół. No i jak widzimy, tutaj też idziemy coraz bardziej do góry i ta strefa, która na początku działała bardzo mocno, To aktualnie widzicie, tutaj wbijamy się pomału do tej strefy. No i tutaj już nie ma takich reakcji, jak były na początku. Więc tutaj bardzo możliwe, że będziemy w niedalekiej przyszłości przebijać tą strefę. No i później po przetestowaniu tej strefy od góry, no to będzie dosyć mocne wsparcie dla ceny Ethereum. Więc tutaj też trzeba mieć to na uwadze. Teraz lećmy sobie dalej. Zobaczmy sobie Litecoina, który dzisiaj osiemdziesiąt siedem dolarów i trzydzieści trzy centy. I jak widzimy, tutaj dosyć mocno odbił się od tego wsparcia na osiemdziesiąt dolarów i trzy centy. Aktualnie tutaj znajduje się bezpośrednio na tej linii FIBO, którą też ostatnio wyznaczałem na osiemdziesiąt siedem i pół dolara. No ale tutaj aktualnie ja bym się spodziewał bardziej rajdu w stronę stu dolarów, więc tutaj przy ewentualnej korekcie no to raczej zaliczenie o tych osiemdziesięciu dolarów, no i później rajd już w okolice setki. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Sand, który dzisiaj siedemdziesiąt dwa dolary. No i Sand tutaj walczy już po raz drugi z tym oporem na siedemdziesiąt cztery centy. Jak widzimy, tutaj po raz kolejny robi nam się na czerwono i zaczynamy odbijać delikatnie od tego oporu. Jednak tym tempem domyślam się, że już niedługo powinniśmy przebić ten opór. No i wtedy dopiero byśmy mieli jakiś mocniejszy rozpęd do tego drugiego oporu, który jest na, w okolicach niecałych osiemdziesięciu ośmiu centów. Lećmy dalej, zobaczmy sobie od razu Kusamę. Kusama, która aktualnie znajduje się w tej strefie, którą ostatnio Wam wyrysowałem. Była to bardzo dobra strefa na short. Aktualnie jesteśmy na początku tej strefy, ponieważ ta strefa znajduje się od trzydziestu sześciu dolarów trzydziestu centów do trzydziestu siedmiu dolarów i siedemdziesięciu czterech centów. Jednak tutaj warto zobaczyć, że świeca zamknęła się idealnie na tej linii pierwszej. No i druga świeca otworzyła się już wewnątrz tej strefy, więc tutaj bardzo możliwe, że będziemy mieli jakąś tutaj konsolidację przed kolejnym wybiciem, więc gdyby cena, jednak nam tutaj czerwona świeca się pojawiła i cena by została pod tą strefą, no to to było idealne miejsce na short, a w aktualnej sytuacji wolę jednak wstrzymać się od dalszych ruchów. I teraz zobaczmy sobie Internet Computer, czyli I C P, który aktualnie pięć dolarów trzydzieści dwa centy. No i tutaj zerknijmy sobie może na interwał dzienny, jak to wygląda na dziennym. No widzimy, że tutaj odbiliśmy się dosyć mocno od tego dna. Tu mieliśmy taką strefę, która na początku dosyć fajnie działała tutaj na początku do odbicia, jednak później ją przebiliśmy i stawiła, zrobiła nam się naturalnym oporem, a teraz już, co najważniejsze, przebijamy, już jesteśmy ponad tym, tą strefą, ponad, ona tutaj się kończyła dokładnie na pięciu dolarach i dziesięciu centach, a aktualnie jeden internet komputer kosztuje pięć dolarów trzydzieści dwa centy, więc teraz najlepszą opcją byłoby przetestowanie dosyć dobrym, mocnym tutaj jednym swingiem tej strefy, no i później odbicie się, no i żeby polecieć już do tego oporu na sześć dolarów czterdzieści siedem centów, żeby jak najdalej tutaj od tej szerokiej dosyć strefy, ponieważ znowu gdybyśmy wpadli tutaj dosyć głęboko, to widzicie, byłby duży problem, żeby wydostać się tutaj z tego oporu. No i tutaj dosyć już to słabo wyglądało, ponieważ no trzy pięćdziesiąt za tego coina, no to to jest już tak rozbój w biały dzień, więc aktualnie nie jest źle, ale ja bym chciał tutaj docelowo widzieć powyżej sześciu i pół dolara. Lećmy dalej, zobaczymy sobie jeszcze tylko dwie kryptowaluty. Pierwsza to będzie M K R, którą ja tutaj aktualnie chwilą puściłem informację do patronów, ponieważ tutaj bardzo fajny poziom aktualnie zaliczyliśmy. Może weźmy sobie interwał piętnastominutowy. Tutaj, jak widzicie, po tym ostatnim zjeździe, który był szesnastego stycznia, dosyć mocno spadliśmy w dół. Już Wam powiem, jak mocny był to zjazd. Spadliśmy aż osiem przecinek osiem procent. No i tutaj dostaliśmy z powrotem wjazd do góry. No i tutaj z tej strefy, a dokładnie ja już wchodziłem na siedemset dwadzieścia osiem dolarów na shorta.
Jak widzicie, tutaj zaliczenie tej strefy cenę nam sprowadziło jeszcze dodatkowo pod tą białą linię. Dlatego tutaj liczę, że już będziemy próbowali iść w dół, chyba że nam Bitcoin pokrzyżuje sprawy. Ja tutaj będę trzymał cały czas tą pozycję ze stop lossem tutaj na końcu tej czerwonej strefy, żeby oczywiście też zabezpieczyć sobie kapitał, ale tutaj liczę jednak, że powinniśmy zlecieć choćby w okolice siedemset dolarów, więc tutaj będę dzisiaj to obserwował i ewentualnie na Twittera wlecą jakieś informacje na ten temat. I na koniec A T H, który tutaj doleciał zaskakująco wysoko, powyżej dziewięćdziesięciu jeden dolarów. No i tutaj co ciekawego może nam się wydarzyć. Zróbmy na interwał godzinowy. No i jak sobie oddalimy, to widzimy, tu mieliśmy FIBO, ale te FIBO można już usunąć. Tutaj mamy strefę, która ostatnio bardzo fajnie nam zadziałała. No i warto zobaczyć, że jesteśmy już niedaleko tej strefy, więc tutaj prawdopodobnie dobre miejsce będzie na jakiegoś e, choćby krótkoterminowego shorta, chociaż nie ukrywam, że tutaj w tym miejscu dosyć fajnie to wszystko zadziałało i poleciliśmy naprawdę głęboko do okolicy pięćdziesięciu dolarów, więc aktualna cena osiemdziesiąt dziewięć dolarów. osiemdziesiąt dziewięć dolarów to jest dosyć wysoko w porównaniu do tego zasięgu, który możemy zaliczyć spadając w dół. Ale aktualnie nie zajmuję żadnej pozycji, tylko na razie będę obserwował, co ciekawego tutaj się jeszcze wydarzy. No i zobaczmy sobie indeksy, które troszkę mnie rozczarowały na dzień dobry. Zobaczmy sobie indeks S P pięćset, który nam tutaj leci do góry. No i ja nie będę ukrywał, że w okolicach czterech tysięcy, myślę trzydziestu dolarów będę na Bingu stawiał shorta, takiego liczę bardziej długoterminowego, więc tutaj liczę na jakiś fajny spadek. Oczywiście część realizacji zysków będę tutaj w okolicy trzy tysiące dziewięćset dziesięć, ale tutaj jak widzicie ta zielona linia jak dotąd bardzo fajnie nam działała, więc tutaj będzie to również bardzo fajne miejsce na shorta. Więc ta pozycja będzie na pewno otwarta już niedługo, a więcej informacji oczywiście na Twitterze. Teraz zobaczmy sobie indeks Dow Jones, który tutaj też doleciał do bardzo fajnego miejsca. Odbił się wręcz idealnie na trzydziestu czterech tysiącach dwustu osiemdziesięciu siedmiu dolarach. I tutaj, jak widzimy, mamy już jakąś reakcję w dół, ale jak widzicie, indeks tutaj lubił dosyć znacząco sobie jeszcze przebijać te pozycje, więc tutaj trzeba mieć też rękę na pulsie. I zobaczmy sobie DAX-a. DAX przebił tutaj nam tą strefę, no i próbuje iść nam jeszcze wyżej, więc tutaj chwilowo będę odpuszczał DAX-a do zagrywania na dźwigni. I zobaczmy sobie WIGA naszego lokalnego, który aktualnie wleciał nam sobie tutaj w konsolidację na tysiąc dziewięćset czternaście złotych, a ja tutaj będę czekał, aż doleci do okolic dwóch tysięcy stu dolarów. Więc tak aktualnie wyglądają indeksy. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro, ale jutro zrobimy sobie takie wydanie bardziej wieczorne, więc zapraszam Was bardziej późnym popołudniem na to nagranie. A oczywiście zapraszam Was wszystkich na Twittera, na Instagram. Tam oczywiście będą wlatywały jakieś aktualizacje z naszego lokalnego rynku i spróbuję również wrzucić Wam jakieś fajne newsy z serwisów zagranicznych. Do usłyszenia w takim razie, do jutra. Hej!